W województwie łódzkim lato się już rozpoczęło. Stało się to wczoraj na pikniku rodzinnym w Ostrowie Warckim nad Jeziorskiem, gdzie na gości czekało mnóstwo atrakcji estradowych, rekreacyjnych i gastronomicznych.
Na tym nam zależało, rozpoczęcie lata z takim dużym przytupem, przy fantastycznej pogodzie, naprawdę z wieloma atrakcjami dla mieszkańców, zarówno dla dorosłych, jak i dla dzieci. Tu jest mnóstwo, mnóstwo przyjemności. No i myślę, że rozmiar tej imprezy też buduje nas. Cieszymy się, że możemy to robić wspólnie z naszymi mieszkańcami.
Cała moc atrakcji, poczynając od zawodów na wodzie, regaty, skutery i moc atrakcji tutaj na pikniku rodzinnym. Dla każdego coś miłego, dla dzieciaków, poczynając od dmuchańcy zjeżdżalni, po gry w szachy. Każdy naprawdę może tutaj dzisiaj coś znaleźć dla siebie. Oczywiście doskonałe potrawy regionalne, koła gospodyń wiejskich je serwują, dlatego warto przyjechać, zasmakować na łonie natury, w przepięknej scenerii zbiornika Jeziorsko w gminie Warta.
W porcie jachtowym Jeziorsko był piknik dla rodzin, bieg z przeszkodami, dzika rodzinka, zabawy, konkursy, dmuchane zamki, smakołyki z kół gospodyń wiejskich.
Najtrudniejsze dla mnie były to z tą siatką tutaj. Nie wiem, jak ta przeszkoda się nazywa, ale ona była najtrudniejsza. A ogólnie no to takie do zniesienia, ale męczące. Impreza bardzo fajna.
Po raz pierwszy pokazało się koło gospodyń polsko-ukraińskich w Byszewach. U nas wojna, ale Polska nas przyjęła. Dziękujemy za wszystko. Czym możemy, ugaszczamy. Barszcz ukraiński, ukraińskie warianki z kartofelkami.
My przygotowaliśmy rybkę regionalną, tak ją nazwaliśmy. Pod taką pierzynką jest to miruna, bardzo smaczna, polecam.
Ale bawimy się świetnie, świetne stoiska, świetne wyżywienie. W tym roku no, koło gospodyń z całej, że tak powiem, tutaj naszej gminy, że tak powiem, zrobiło wszystko, żeby było smacznie, żeby było miło.
Bardzo fajnie, cieszę się, że ten piknik jest. Byłem na pikniku w Sieradzu, na koncercie Mateusza Ziółko, było fajnie. Każdy sobie może tu znaleźć coś dla siebie, jedzenie, dobra muzyka, fajnie jest, bardzo fajnie.
To jest ważne dla całego regionu, i dla mieszkańców Sieradza, ale również dla mieszkańców Warty. Takie miejsce powstało wysiłkiem wielu, wielu środków również unijnych i warto z tego korzystać. A myślę, że przed nami, przed burmistrzem Warty, wójtem Burzenina i przede mną prezydentem Sieradza, ale również i wójtem miasta Sieradza ogromne wyzwanie. Myślę, że warto by było w tym miejscu powiedzieć, że Marzenie o ścieżce rowerowej z Sieradza znaczy z Burzenina przez Sieradz do Jeziorska, to chyba dobry czas, żeby o tym powiedzieć i rozmawiać i z panem marszałkiem, ale również z Wodami Polskimi i z ministerstwami, aby w taką inicjatywę się zaangażować, bo to jezioro sieradzkie, to morze sieradzkie powinno żyć. Także cieszę się bardzo, że również i sieradzanie zajrzeli w dniu dzisiejszym do Ostrowa Warckiego.
I tak też było do końca pikniku w Ostrowie Warckim, który zwieńczyła letnia scena disco.
Pełny luz, kochany tato, mówię wam, nie jestem dzieckiem już.